Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie zajmiemy się logowaniem do systemu. Lecz zanim się zalogujemy, poruszymy trzy ważne kwestie. A więc, co to jest uwierzytelnianie? Niepoprawnie niektórzy mówią autentykacja. Co to jest autoryzacja i co to jest identyfikacja? A więc identyfikacja zachodzi wtedy, kiedy podmiot deklaruje swoją tożsamość. Czyli jest to w naszym systemie nasz login. Tak, nazwisko w banku, nie wiem, nazwa loginu. I tak jak tutaj zalogujemy się do systemu jako użytkownik. Następną rzeczą jest uwierzytelnienie, czyli strona ufająca stosuje odpowiednią technikę uwierzytelniania w celu weryfikacji zadeklarowanej wcześniej tożsamości. Mówiąc to normalnie, kiedy już dodaliśmy login, uwierzytelnienie jest to nasze hasło. W innych komunikacji po protokole SSH, na przykład plik klucza i tak dalej, i tak dalej. I trzecią ważną rzeczą jest autoryzacja. Autoryzacja jest to potwierdzenie, czy dany podmiot jest uprawniony do uzyskania dostępu do żądanego zasobu. Czyli kiedy już tutaj piszemy naszą nazwę, nasze hasło, autoryzacja właśnie zachodzi przez te parę sekund i jest sprawdzane, czy jakie mamy uprawnienia do zasobów w tym systemie. To jest sprawdzane i wtedy, jak już jest to wszystko sprawdzane, jesteśmy zalogowani do systemu, automatycznie jesteśmy logowani do Home Jarek w tym przypadku, czyli do katalogu domowego użytkownika. Bardzo dobrą rzeczą jest, żeby na serwer nie logować się przez roota. Dobrą praktyką jest zalogować się na użytkownika, a później dzięki poleceniu su minus Logujemy się na konto administracyjne i jesteśmy na koncie administracyjnym. Po czym to w ogóle jeszcze poznać? Ano po tym, że przy użytkowniku w wierszu poleceń jest zaznaczony dolar. Kiedy, jak zauważyliście, logowaliśmy się na administratora, na roota, mamy już hash. Żeby to tak się nie myliło, można sobie zapamiętać, że użytkownik musi płacić pieniądze dla administratora dolary, a root czy administrator ma dla siebie z tych pieniędzy hash. Tak śmiesznie, ale może to się ładnie powiąże, żeby zapamiętać, że dolar to użytkownicy, hash to administrator. Teraz bardzo ciekawą rzeczą w tym wszystkim, w tym uwierzytelnianiu, autoryzacji, identyfikacji stanowi plik passwd. Znajduje on się, ja go tutaj wyświetlę, znajduje on się w katalogu etc. Normalnie jest to plik passwd. Proszę bardzo, tak ten plik wygląda. Proszę. I mamy na samej górze root x00 root slash root bin bash. O co tutaj w ogóle chodzi? Co tu jest? A więc po tej linii może inaczej tutaj to wszystko zrobię. Tak. O, i będziemy mieli, a może wyczyścimy wszystko. O, i będzie ładniej to widać. Mamy tutaj takie linie. Jest to plik, gdzie tu są przytrzymywane wszelkie informacje na temat użytkowników. No i mamy tak, pierwszy, dwukropki nam oddzielają te informacje. I pierwsza informacja, czyli root, jest to login, czyli nazwa naszego użytkownika. X w katalogu passwd oznacza hasła. Hasła kiedyś były przetrzymywane w tym pliku, teraz są już w pliku etc shadow, który ja później pokażę. Dalej mamy 0, czyli to jest UID, czyli identyfikator liczbowy przyporządkowany użytkownikowi, przepraszam, oraz czyli user ID, oraz następne 0, czyli GID, Group ID, identyfikator grupy przyporządkowany użytkownikowi. No i root ma 00.
Później mamy jakiś opis użytkownika, czy to imię, nazwisko, stanowisko, no tutaj root. Później ten ukośnik i root jest to katalog domowy użytkownika oraz ostatni bin bash jest to powłoka, czyli aplikacja uruchamiana bezpośrednio po zalogowaniu się, akurat w tym przypadku roota, do systemu. Musimy jeszcze jedną rzecz sprawdzić. To jest też ważne. Root zawsze będzie miał 00. Użytkownicy będą mieli UID, User ID i GID, Group ID, zaczynający się od 1000 w górę. Wszystko poniżej mogą mieć różne programy, różne i inne rzeczy systemowe bardziej. Użytkownicy, jak nie zadeklarujemy oczywiście inaczej, z automatu będą dostawali od 1000 w górę. Hasła, jeszcze co do haseł. Zobaczmy jeszcze sobie plik etc shadow. Gdzieś kliknę go. Shadow. Proszę bardzo, widzimy tu plik. Ma on podobną strukturę, jak widzimy, ale spójrzmy tutaj przy użytkowniku Jarek, po dwukropku za Jarkiem jest hasło. Jest to podane hasło, które jest zaszyfrowane w jakiś sposób zaszyfrowane i są to skróty raczej tych haseł. I to jest pierwsze takie tutaj, co mamy dolar, 6 dolar. Jest to taki skrót ID, z czego było korzystane szyfrowanie. Później jest tutaj sól, no i później już szyfrowane hasło. I tutaj z tego dolar 6 dolar możemy sobie wywnioskować, jak poszukamy, że metoda szyfrowania jest to SHA 512 i rozmiar znaków tutaj zaszyfrowanych może być do 86. Mamy też, jeżeli byłby tu dolar, 1 dolar, to byłaby to metoda MD5, Blowfish byłby dolar, 2 dolar, no i tak dalej, i tak dalej. I z pliku passwd właśnie te hasła zostały przeniesione do pliku etc shadow i tutaj zostały zaszyfrowane, bo wcześniej w pliku etc passwd hasła te nie były w ogóle szyfrowane. Jeżeli można było wylistować sobie plik passwd, Jakąś znaleźć lukę, dziurę, że nie był zabezpieczony ten plik, no to jakiś użytkownik mógł mieć hasła dostępowe do wszystkich użytkowników, w tym i roota. Co jeszcze tu ważnego można powiedzieć? Jeszcze musimy pamiętać, że przy nazwie logowania nie możemy używać znaków takich jak dolar, małpa, slash, nawiasy, takie, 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 przecinki, gwiazdki, równa się, znak zapytania, ponieważ są to znaki specjalne, one są używane po prostu w powłoce i żeby nie wynikły jakieś rzeczy, żeby nam system zgłupiał. Przy tworzeniu nazw użytkowników są pewne reguły. Na przykład każda nazwa logowania powinna zaczynać się małą literą lub podkreśleniem. Następna reguła. Każdy następny znak nazwy logowania może być małą literą, cyfrą, podkreśleniem lub znakiem minus. No i ostatnia taka regułka, nazwa logowania może kończyć się znakiem dolara. To by było wszystko na temat logowania się do systemu. Dziękuję serdecznie i zapraszam do kolejnego wideo z Linuxa.